Jesteśmy w samym sercu Azorów, u zbiegu Stachiewicza i Makowskiego. Tutaj od ponad 30 lat stoją kioski.
No coś ktoś mówił, ale czy to prawda?
No, przykro mi to słyszeć, ale no nie wiem, kto to tak podjął decyzję, ale to jest makabra, dlatego że one są
Cały czas kupujemy tu, bo tu na Azorach tu nie ma żadnych wiele sklepów takich, przecież tu nic nie ma.
Lata, dosłownie lata, odkąd jestem mała, przychodzę do pani Ani, więc nie wyobrażam sobie, żeby tutaj tego sklepu nie było pani Ani, pani tam warzywniaka też.
No ja tak samo. No właśnie.
Ja nie wiem, co oni chcą zrobić w ogóle.
Właśnie tajemnica wielka. Wypowiedziano wam umowę tutaj.
No prawdopodobnie tak.
MPEC.
Proszę MPEC.
MPEC.
Tak.
Podali jakiś powód?
Na razie nic, czekamy tylko na to.
Na odpowiedź jakąś.
Na odpowiedź.
Mhm. Widzę, że tutaj klienci bardzo narzekają, że jak słyszą tylko...
No wie pan, no bo tu jesteśmy ponad 38 lat, wie pan, to jest troszkę, wie pan, to jest dla nas takie zaskoczenie.
No właśnie, ni z tego, ni z owego, z dnia na dzień dostaliście te wypowiedzenia.
No dokładnie. No przed Wigilią.
No prawda jest taka, że bardzo dużo osób tu korzysta.
No z nas bity ryj wyrzucą przez tyle lat, nie?
Głupi pomysł, nie wiem kogo, ale i są potrzebne, są bardzo potrzebne.
Pojawiły się informacje, że kioski muszą zniknąć, ponieważ poszerzane będzie skrzyżowanie ulic Stachiewicza i Makowskiego. Zasięgnęliśmy języka i dowiedzieliśmy się, że faktycznie skrzyżowanie będzie poszerzane, ale tutaj, bliżej ulicy Makowskiego. No i kioski w ogóle nie przeszkadzają w całej tej inwestycji. Okazuje się więc, że kioski muszą zniknąć z innego powodu. Z jakiego? Tego jeszcze nie wiemy.
No czekamy na odpowiedź, złożyliśmy odwołanie 29
Mhm.
grudnia, do tej pory nie mamy żadnej odpowiedzi. Ale mamy nadzieję, że MPEC jest rozsądną instytucją, że nam przedłuży to, wie pan.
Nie spieszę się.
Zawsze regularnie płacili czynsze, wie pan, no wszystko było, nikt do nas nie ma żadnych zastrzeżeń, wie pan.
Mhm. No tak, no przecież no 30, tutaj pani 33 lata, pan 38.
No. My tutaj 38.
Kawał historii tego osiedla tak naprawdę.
Dokładnie.
Mhm. Ten teren, który tam widać, to jest teren MPEC-u. Kioski też są na terenie MPEC-u. Oznacza to, że ten teren razem z tymi kioskami jest komuś do czegoś potrzebny. Do czego? Nie wiadomo.
Teraz to się wszystko robi, żeby małego utrącić.
Mhm, mhm.
Chociaż z nas są podatki, wszystko, wie pan, płacimy, wszystko regularnie, w terminie, a zachodni kapitał wywozi pieniądze za granicę. No niestety taka jest prawda. No co będziemy mówili? O tym każdy wie, tylko o tym się nie mówi. Nas małych trzeba po prostu co?
No i najłatwiej.
Zlikwidować. Jak ja wyjdę, jak ja bym to wziął sobie, wie pana, transparent i chodził tutaj i mieszkańcy by się przytomnieli, to Kobierzyna zamkli.
Mhm.
No bo z małym się nikt nie liczy.
No tak.
Po prostu tyle.